Cześć, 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 Dzikuski, jesteście na moim kanale. Dzisiaj bardzo serdecznie Was witam, a dzisiaj vlog obozu jeździeckiego. Jest obecnie godzina dziewiąta jedenaście. Także klasycznie mam tą torbę, tak jak w tamtym roku, tyle że w tym roku z uwiązikiem, w tym roku z takim sprayem, w tym roku z nową kopystką, bo mi się taka trafiła w boksie od Horse and Pony. I z nowym paskiem i rękawiczkami, ale to taki klasyk. Mam jeszcze słodycze, dwa, bo mi się nie zmieściły tutaj. Spróbuję to zamknąć jedną ręką. Dobra. Daję radę. Mamy tu śpiwór, kamizelkę i bata. I moją walizkę, którą wam całą otwartą pokażę, jak już będę na obozie. No, słodycze tu mam różne. Tutaj mam generalnie jeszcze mm, taką owsiankę. Przepraszam, że wam cały czas czymś zasłaniam. Ale no generalnie dlatego, że ja, ja nie jestem osobą, która za, za dużo lubi rzeczy jeść, więc sobie ją zrobię w razie czego. A tego bata, bo to jest mój nowy, jeszcze z nim nie jeździłam, to on jest tu podklejany, bo on jest taki, wiecie, luźno dany. I ja go podklejałam klejem i się trzyma. Także git. Ja do was przyjdę, jak już będziemy jechać.
那时的你我，sitting in the car, listening to blind，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。我该说些什么？听着这。
Jestem już, dotarłam i ze mną jest
Ja.
<laughs> Oliwia. No i jest git. No i dobra, no i room tour. Tak o, drzwi.
Drzwi. Niemożliwa rzecz.
Mm, łazienka. O kurczę, do lustra się patrzę, nie? Jestem mądra.
No to nieźle. Kuchnię dawaj. O kurde. O.
Mm. Tu są już nasze soki.
No, to nieźle. Tak można zamiatać. Lampa mocna.
Koniki.
No, no to nieźle.
No i tam do tego pokoju nie będę właziła, no bo no, nie wiemy, czy tam ktoś jest.
No.
<laughs> I do nas. Ja śpię tu.
Ale mocny rum tu.
Ja śpię tu, mam rzeczy tu, a Oliwia śpi tu i jest aesthetic girl i ma tu jeszcze rzeczy.
Ja nie umiem spać bez misiów. Słodycze mamy.
A za oknem mamy tak.
Mam słodycze. Koszula mojej mamy.
Już pościelone, Oliwia też. Obsikałyśmy y, całe okno tak, żeby wiecie, było ładnie, bez komarów i otworzyłyśmy. Na górze nie ma nikogo, tylko w innym pokoju, a my sobie już przejęłyśmy wszystkie szafki. E, także ja będę miała najprawdopodobniej piksela tak jak chciałam. I po prostu idę do pikselka marchewki mu dać i lecimy.
Branie. Wiem. Nagram na snapa, bo uwielbiam.
Ja ciebie nagrywam.
Uwielbiam nagrywać te Sili gubę.
Całuję was. <laughs> My już na luzie w klapeczkach, nie?
Ej, idź na tamtej strony, bo jakby ta. To twoja ulubiona. W sensie...
Mój Piksel.
A no, jak on miał?
Piksuś!
Chodź, do mnie chodź, jestem lepsza, mówię ci. Ale ham. O! Ten, Andrzej!
Tam jest Andrzej, żre.
Pierdziel.
Masz?
Masz. Ode mnie.
On musi pogryźć.
Karmiłem go. Nagrywasz to.
O, jaki słodziak! Oliwia się okupiła.
Ej, jeszcze stąd wziąłam tylko to. Ej!
Oliwia nie.
Ej, mam dużo jeszcze pięć, pięć złotych? Dobra, dużo. Jestem upośledzona. Nie podnosić klatki przed... On... Mam to gdzieś. Dzień dobry.
Dobra, jest ranek i ja dostałam pod opiekę Piksela, yy, a Oliwia Pakusia. I generalnie wczoraj jeszcze czyściliśmy konie pod opiekę, ale tego wam już nie nagrałam, bo tam czasu za bardzo nie miałam. Yy, teraz idziemy zaraz na śniadanie. W sumie to jest ósma, a o dziewiątej jest śniadanie, także no,
Dzień dobry.
twoje paluszki są nagrywane.
Super. Naprawdę.
Mm, także potem będą jazdy, nie wiem o której. No i tyle. No tak naprawdę, mm, bo jeszcze nie wiem. Jak wsunął Mar... No.
Sorry.
On jest fajny.
No.
O, idzie, idzie ten.
Idzie zazdrośnik.
No tak.
Czekaj, ja może odsunę te marchewki. Nie, nie, nie! Nie! Patrz, jaki złodziej! Kradnie co na ziemi.
Czekaj, bo nie mam pamięci.
Cześć, Malwel. Ej!
No już, już, no, no. Uspokój się.
Masz. Gryź, paskudziulku, ty.
那时的你我，Sitting in the car, listening to Blonde，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。我该说些什么？停在这一刻，It's just you and me，我们两个在一生中，何止爱，在这光阴而来，不停辗转，不曾停摆。面对着黑暗，有光芒在
Torebki trzeba powkurzać. Ej! Ej!
你眼中流转。
Marmelka! Ej! Ty!
Mam już kamień.
E, dobra. E, mam, mam czekoladę gorącą. Będziemy musiały umyć jutro podłogę.
Przepraszam, bo chcę przejść. Mm. Ja chcę mamie pokazać moje główienko.
We were just two lovers. 习惯了下课，你我唱这歌，而能 through the summer。
Nie.
沿途的景色不会再记错，别忘了每一刻。
Buźki!
夏天的风记得，停在这一秒，It's just you and me，我们两 个人。
Buźki! Nie no, ja nagrywam, a ta gryzka, gryzka!
Ma?
等待你的青睐，不再摇摆，亦或不
Dobra, jesteśmy na placu zabaw.
却依旧期待。
Tam są krówki, tam są konie. Czekaj, coś, o. Osiołek, żyj! Osiołek! Dasz radę! Przeżyjesz! Przeżyjesz, osiołek!
Ej, fajne zdjęcie zrobiłam.
Ej, bo osiołek chyba nie przeżył.
Ej, fajne zdjęcie.
Fajne, osiołek.
Ej, wygląda jakby on jakby tu stał.
Patrz na osiołka, jejku. Kolejny. Cześć, osiołek. Już po jeździe trochę dawno i miałam kolano znowu. Patrz, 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 patrz na niego.
Zrób smajlika.
Siedziała z dwie minuty.
Patrz, patrz, patrz.
To mam pamięć.
Ja uczę tego konia smajla robić. Ej, wiesz, że on zrobił slaj- sma- ona zrobiła smajla przed chwilą?
Fajnie.
No, dawaj, dawaj. Prawie. <laughs> Jejku. Ty nie umiesz jeszcze, no nie umiesz. Spokojnie, nauczysz się kiedyś. Patrz, patrz. O, nauczysz się kiedyś. Tak, tak, tak. Dobrze. <laughs> Ej, o co ty chcesz ode mnie?
O, czasem.
最初的浪漫。We were just two lovers。习惯了下课，你我唱这歌，burning through the summer。沿途的景色不会再记错，别忘了每一刻。夏天的风记得，停在这一秒，It's just you and me，我们两个人。一生都在等待，等待你的青睐，不再摇摆，亦或不安，却依旧期待。Now I'm not alone。一生中何止爱，载着光阴而来，不停辗转，不曾停摆。面对着黑暗，有光芒在你眼中流转，时光停在。
Dobra, jestem po, po jeździe, jestem. Oliwia mi śpiewa jakieś chińskie piosenki. Miałam Majkę teraz.
Money, money, green.
Dobra, nieważne. Jakiś prywatny koń chyba. Ostatnia dla ciebie.
A tamta?
Nie zjadł jej?
No nie. Dałaś mi taką. A, a normalnie.
Ale gryz.
Normalnie. Kiesy plamy glamour. Kiss jump. Mam
Kacuski!
El amor.
O, jaki fajny! Hej! Można sobie usiąść na ławeczkę i z nim chillować.
Dzień dobry.
<laughs>
Jak tam pan się nazywa?
Ja chcę zobaczyć, jak on pływa.
Ale, ale proszę nie uciekać, ale ja chcę z panem porozmawiać. Rozmowa o... Jakbym pływał. Zaraz mi telefon do wody wpadnie.
I on sobie je trawkę.
Ale cool.
Ej, a Tichran jest? Nie ma konia. Nie ma konia. Dobra. Patrz, Oliwia, Oliwia, patrz!
Co?
On je muchę. Moi drodzy, za cztery minuty jest pierwsza w nocy, a my nie śpimy, bo nie możemy zasnąć. Znaczy nie wiem, nie próbowałam. O Jezus Maria, spadliście mi. I jakby... Mm, chyba dobranoc, jak na razie. No, dobranoc. Nie jestem, teraz będzie jakaś potęga skoku i w ogóle jestem już prawie po całym dniu. Ale no generalnie widziałam konika, który mnie przed chwilą lizał. Tak, no tak. Jest, jest, konkretnie moi drodzy dwudziesta druga dwadzieścia osiem.
Ej, idziemy na pole?
Wywal wywaliło korki, coś się stało i generalnie jest niefajnie. I generalnie tak, proszę się odsunąć, żeby nie było syjek waszych.
Proszę. Właśnie, Wika. Nie.
Już umyłaś te stópki.
Oj, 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 oj.
Um, guys.
Oj, oj, oj.
Oh, hello!
O, mamy światło.
Ej, dobra.
A, zapomniałam, że...
Już jest pięknie.
Dobrze, y...
Sikalfon.
dobrze jest, okej. Mamy... No poczekaj, bo ja...
Szybciej trochę. Klapki sobie, masz klapki?
Mam.
Czekaj, latarkę wezmę.
No ja nie mam, bo ja nagrywam.
A ja biorę dalej ze sobą. Nie posprzedamy.
Czekaj, podnieś to to.
Gotuj to nie marudź.
Czy w sensie ja tylko sobie to zaleję mlekiem, nie?
Ej, bo
Czekaj, ja zrobię haul. Mam to. Mam to. I mam to.
ja generalnie nie nagrywałam, także no, w sensie nie nagrywam rano jazdy i w ogóle,
Masz problem.
ale miałam dalej Majkę i dzisiaj był fajny galop.
Założył. Ej, słuchajcie, bo znowu się dziewczynom dom pali. A jest. Ej, dziewczyna znowu się dziewczynom dom pali. Czekaj, bo latarkę biorę.
Dobra, generalnie to tak dziewczynom się pali i, i ten, w sensie się nie pali.
Czekaj.
No weź pokaż mi ten, bo ja mam zakwasy w nogach. Jezus Maria, się prawie zabiłam.
Siema. Co się dzieje?
Co się dzieje? Moje kochane dzikuski, yy, moje kochane dzikuski, zielona noc się zaczęła i generalnie już nas atakowali tutaj z okna, a ja zamontowałam swój uwiąz i tu jest but.
Tylko tu mamy zieloną noc się zaczęła.
I jak one otworzą, to będziemy alarmowani w oknach i jakby ja myślę, nie?
Ty też. No ty myślisz. Ej, dobra, kupiłam tą latarkę, nie chcę jej.
I wszystkie myślimy.
No wiem, ale jakby wiesz.
Ej, bo ktoś chce wejść! To dziewczyny nasze? Kto to?
I wyciągnijcie.
Ej,
Ej, sprawdźcie, jak bardzo są zmrożone te butelki.
Widać mnie. No, y, zimne jest, ja mam. Tutaj jest.
Uli. No. Nalewam wodę. Ja generalnie myślę, patrzcie, zasłona. Jest to, są buty. Pierwszy raz y, będą...
Zaraz to my się o to potkniemy prędzej.
Y, y, one tam o są, atakują nas te gościówy, niby takie dobre sąsiadki.
No.
Y, tu jest naszykowane Lipton.
Jeszcze musimy tamte załatwić. Ja im nie odpuszczę. Trzeba z nie... Pokaż, jak, co mamy. Pokaż, co mamy.
Mamy ofa.
Tutaj są legendarne. Ej, co się z krzesłem?
To uważaj na ten.
No.
Jak ona robiła naleśniki. Zapytała się, czy ja też chcę.
Ja bym sobie wzięła czekoladę, ale nie mam na nią.
Zapytała się, czy lubię bitą śmietanę. Ja powiedziałam, że tak, nie? Dobra.
No nie wierzę, nie wierzę. Maria, uwaga.
那时的你我，sitting in the car, listening to Blonde，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。我该说些什么？停在这一刻，It's just you and me，我们两个在一生中，和着爱，在这光阴。
Dobrze, kochane dzikuski, ja już wróciłam z obozu. Bardzo wam dziękuję za tego vloga. Mam nadzieję, że on wam się podobał. Do następnego. Dzikuski, pa!